Słuchajcie, recenzja tego tłumnika w praktyce. Tłumniczek założony. Jedziemy, przejedziemy kawałek, zgaszę i coś opowiem, jak to się zachowuje, po prostu jaka jest moja opinia na ten temat. Także jedziemy, wbijamy trójeczkę elegancko i jedziemy. Jak to mówią, zdrowy czarny dym. Niech leci do Brukseli. Rolnicy górą. Nawet dyma nie puszcza. Pompa się troszkę ułożyła, sekcję. Jest elegancko. Powiem wam, miodzio. Ciężko cokolwiek powiedzieć przy tym tłumniku, bo dosyć hałasuje.
Może coś opowiem. Niech sobie maszyna popyka na wolnych obrotach. Wentylator pięknie się kręci, kręci się. Termostat puścił? No nie do końca. Jeszcze nie puścił termostat. Właśnie to chciałem sprawdzić, żeby maszyny gdzieś nie zarżnąć. Jak będą już roboty, no nie? Tak to się prezentuje. Zobaczcie. Traktorek. Tłumniczek Suprowski. Tak jak mówiłem, założony już jest. Lampy są w SMA założone. Na żarówkę R2. Tu mi trochę skacze, tą maskę będę chciał wymienić. Po prostu, bo jest już, zobaczcie, przyniszczona. Lampy w SMA, nie byle jakie. Zobaczcie, tu mi olej troszkę widzę przykapuje. Ale tak to wygląda, zobaczcie. Tłumik, powiem szczerze, że tak. Jest głośny, ale jest też przyjemny dla ucha. Jeżeli coś robić dłużej, no to słuchaweczki pasowałoby sobie sprawić. To jest moje zdanie. A jak będzie po prostu trzymał się ten tłumik, no to się okaże. Ja co bym tutaj zmienił, są dostępne te tłumniki, po prostu z rurką prosto do góry bym dał. Bo to troszkę szpetnie wygląda jak dla mnie, ale to człowiek uczy się na błędach. Tak wygląda siedzenie, o którym była mowa. Filmik jest u mnie na kanale, możecie zobaczyć. Zobaczcie, tak wygląda. Ładnie się prezentuje. Traktor tak samo. Zobaczcie, to był zakup dobry, nie mogę powiedzieć. Tak to wszystko wygląda. 60. Ładnie gra. Także tłumniczek Suprowski. Powiem wam, przyjemny dla ucha, ale do czasu.
Tak to wszystko się zachowuje. Także zapraszam do mnie na kanał, będziemy nagrywać więcej trochę filmów. Zobaczcie, jakie to są widoki piękne. U nas nie ma równin, także traktory dostają, można powiedzieć, po dupie. Tak to wszystko się zachowuje, tak to wygląda. Traktorek sobie pyka. Zobaczcie, a tutaj S19. S19 poszło w ruch wszystko. Okej, no co, nie będę zanudzał. Traktor jak traktor. Polecam się na moim kanale. I co? Recenzja mała była. Decyzja należy do Was. Ten tłumik jest z OLX-a. Nowy oczywiście. Firma jakaś to produkuje i sprzedaje. Także polecam.